Pokażę, jak uszyć wiązanie bez odwracania agrafką, tylko poprzez szycie. Składamy tkaninę na pół i podkładamy pod maszynę. Odszywamy na około 10-15 cm, to już w zależności jak kto tam będzie wolał. Mocujemy, zszywamy, mocujemy i odwracamy tą tkaninkę na prawą stronę. I już mamy zszyty tylko taki kawałek. I teraz ponownie tutaj odwijamy na lewą stronę, wkładając kawałek tylko do środka, tak by ta część uszyta znajdowała się w środku. Składamy ponownie, uważając, by to było odsunięte, żeby tego nie złapać i nie przeszyć razem z tą tkaniną. Podkładamy ponownie pod maszynę i zaczynamy szycie. Tutaj mamy to w środeczku i podciągamy sobie. Tu już nam wyszło na zewnątrz. I już mamy gotowe. Nie musimy używać agrafki. Wyciągamy całość i mamy gotowe. Teraz możemy to ładnie zaprasować na zszyciu. I już mamy gotowe wiązanie, czy to do sukienki dziewczęcej do tyłu, czy jakąś kokardkę zrobić. Ja odszyłam 6 takich wiązań, które wykorzystam do wiązania beta, którego zaraz uszyję i na koniec pokażę zastosowanie moich wiązań w moim becie. Jeszcze je tutaj sobie obrzuciłam na brzegach w ten oto sposób.
Moje wiązania wykorzystane do wiązania beta.